Za pięćset złotych zamieniali pacjentów w skóry. Dzisiaj powiemy sobie o procederze zabijania pacjentów przez pracowników pogotowia ratunkowego w Łodzi. Pracownicy sprzedawali także informacje o zgonach zakładom pogrzebowym. Sprawa została ujawniona dopiero w dwa tysiące drugim roku przez dziennikarzy Gazety Wyborczej i Radia Łódź. Zbrodnie, które miały miejsce w Szpitalu Wojskowym Akademii Medycznej w Łodzi, przechodzą jakiekolwiek pojęcie. Na tym łódzkim pogotowiu dochodziło do handlu zwłokami, a zmarłego nazywano skórą. Sprzedawali dosłownie wszyscy. Lekarze, sanitariusze, kierowcy karetek, a także dyspozytorzy przyjmujący telefony. Wszystko zaczęło się od sprzedawania informacji o zgonach zakładom pogrzebowym, tak żeby rodzina pacjenta mogła zgłosić się do konkretnego zakładu pogrzebowego. Rodzina bardzo często wybierała polecany przez lekarza czy sanitariusza zakład pogrzebowy i tam przeprowadzała pogrzeb. Za sprzedaż informacji zakładu pogrzebowemu pracownicy pogotowia początkowo dostawali około pięćset złotych. Przypominam, że to się wszystko działo w latach dziewięćdziesiątych. Początkowo było to tylko sprzedawanie informacji o zgonach pacjentów, które przerodziło się w ich zabijanie. Ci, którzy mieli ratować i leczyć pacjentów, doprowadzali do ich celowej śmierci. A ponieważ w latach dziewięćdziesiątych prężnie rozwijał się kapitalizm, powstawało coraz więcej też zakładów pogrzebowych, prężnie rosła konkurencja, wraz z którą rosły ceny za skórę. Jak w ogóle dochodziło do śmierci pacjentów? Już na samej dyżurce przyjmujący zgłoszenie opóźniali wysłanie karetki albo wysyłano karetkę z tak daleka, aby nie dojechała na czas specjalnie do pacjenta. Pracownicy pogotowia potrafili iść w międzyczasie na obiad i dopiero później jechać do potrzebującego pacjenta. W karetkach zaczęło dochodzić do bardzo dziwnych i niewyjaśnionych zgonów. Wiele zdrowych osób zmarło w niewyjaśniony sposób, na przykład kobieta, która została zabrana z przyczyny wysypki. Czasem wzrastała także stawka za skórę pacjenta. Tak jak mówiłam, najniższa było to pięćset złotych, a najwyższa odnotowana tysiąc osiemset złotych. Oczywiście wiadomo, że im więcej skór, tym więcej pieniędzy. Coś, co przekracza ludzkie pojęcie, to to, że sanitariusze zaczęli celowo uśmiercać pacjentów. Sanitariusze wstrzykiwali pacjentom pawulon, jest to lek zwiotczający mięśnie, przez co dochodziło także do zwiotczenia mięśni odpowiedzialnych za oddychanie, a pacjenci dusili się. Taka śmierć trwała wbrew pozorom bardzo długo. Jeszcze ci pacjenci zapewne w tle słyszeli swoich oprawców, którzy może właśnie dzwonili do zakładu pogrzebowego, że mają świeżą skórę. Zaczęło dochodzić do tak absurdalnych sytuacji, że w trakcie dwunastogodzinnego dyżuru miało miejsce dziesięć, a nawet piętnaście zgonów. Wyobraźcie sobie. Co dawało pracownikom pogotowia ratunkowego trzy i pół tysiąca ich dniówki. W łódzkim pogotowiu miało dochodzić do czterystu zgonów miesięcznie, co w ciągu roku daje zysk około czterech milionów złotych. Dwóch lekarzy